Kwestia taka, że ja mam kolejną robotę dalej, będę musiał uciekać, także nie wiem, kiedy oni przyjadą. Może po prostu mniej oficjalnie nagrajmy sobie. Ile czasu akcja zbierania podpisów trwała?
Nasza akcja w ogóle ruszyła najpóźniej, jak wiecie Państwo, ponieważ zaczęliśmy zbieranie podpisów od wtorku po ogłoszeniu decyzji przez Jarosława Kaczyńskiego o kandydowaniu na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Zorganizowaliśmy się bardzo prężnie jako struktura Gdyńskiego Prawa i Sprawiedliwości. Rozstawiliśmy kilka punktów w różnych miejscach w Gdyni. Mieliśmy dobrą obsadę, która zmieniała się cyklicznie. To wszystko było oczywiście ustalane, koordynowane przez biuro posła Zbigniewa Kozaka. I staliśmy tak naprawdę do wczoraj. Dopiero wczoraj, późnym wieczorem spływały do nas ostatnie listy z podpisami osób, które nas wspierały. Warto tutaj właśnie podać, że wsparły nas wolontaryjnie stowarzyszenia, Gdyńskie Stowarzyszenie Gdynian Wysiedlonych, Gazeta Polska, Kaszubsko-Kociewskie Stowarzyszenie Gryf Pomorski oraz Polskie Stowarzyszenie Morskie Gospodarcze imieniem Eugeniusza Kwiatkowskiego.
Jaki efekt?
No, efekt, muszę przyznać, że zadziwił nas samych, ponieważ w samej Gdyni udało nam się zebrać 12 150 podpisów i to rzeczywiście nas mile zaskoczyło. Z całego naszego obszaru, to znaczy Wejherowa, Redy, Rumi, Pucka i Kartuz, bo ten obszar jakby tutaj podlegał pod biuro poselskie Zbigniewa Kozaka, zebraliśmy łącznie 20 tysięcy podpisów, ponad 20 tysięcy, bo okazuje się, że jeszcze niektóre listy z różnych punktów od osób fizycznych, które po prostu chciały wesprzeć naszego kandydata Jarosława Kaczyńskiego, spływają po dziś dzień. Także jest to dla nas, uważamy, bardzo duży sukces. Sukces w ogóle dla Polaków, ponieważ widać, że ta solidarność, to poparcie dla naszego kandydata, który, no wiadomo, że w tragicznych jakby okolicznościach został wyłoniony. Mamy Jarosława zamiast Lecha. Ma bardzo duże poparcie w społeczeństwie i to nas bardzo cieszy.
Te ponad 20 tysięcy to jest łącznie z Gdynią liczone, tak?
To jest łącznie z Gdynią, głównie właściwie Gdynia tutaj jakby ma biura ten licznik.
Mhm. Podpisy dziś wieczorem, jak rozumiem, zostaną przekazane.
Tak, pan poseł Zbigniew Kozak wyruszył rano z 20 kilogramami naszych podpisów zbieranych tutaj z terenu Gdyni, ale okazuje się, że ma jakieś przeszkody techniczne. Samolot musiał zawrócić w Tczewie, ponownie wrócił na lotnisko w Gdańsku, także cały czas jest uziemiony.
No to w Warszawie chyba, tak?
Dolatuje do Warszawy, tak? Także mam nadzieję, że dzisiaj dostarczy nasze podpisy, nasz trud, który Będzie zwieńczone, mam nadzieję, sukcesem oczywiście wyborczym Jarosława Kaczyńskiego.
O przedstawienie się z jeszcze proszę.
Katarzyna Stanulewicz, sekretarz zarządu województwa i radna województwa z gminy.
Dziękuję.
Jakiś inny.